<clears throat> Cześć. E, dzisiaj no, pierwszy test w tym, w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. Za mną zamek w Olsztynie, e, zamek z trzynastego, no, trzynastego wieku. E, potem rozbudowywany, gdzieś tam się rozpadł, w osiemnastym wieku chyba przestano go rozbudowywać i tak te ruiny sobie stoją. Warto tu przyjechać, warto sobie ten zamek zobaczyć. E, to się znajduje niedaleko Częstochowy, więc nie na Mazurach w Olsztynie, tylko koło Częstochowy. E, tutaj też jest dzisiaj, e, zlot gwiaździsty, czy zjazd gwiaździsty, jeden z tych dwóch, nie wiem. Nie rozróżniam, nie interesuję się aż tak tym. Natomiast, e, będzie dużo motocyklistów dzisiaj, więc przyjechałem też, e, pooglądać, zobaczyć. Natomiast, e, słuchajcie, to, e, przyjechałem tutaj Junakiem S R czterysta. To jest, e, Scrambler Neoklasyk, ale jak widzicie, da się zapakować go na wyjazd weekendowy. E, fakt, że to wygląda jak wygląda, tutaj mam tankbaga, tu z tyłu mam małą rolkę, można by dużą rolkę jeszcze z tyłu rzucić, więc jakiś wyjazd solo w jedną osobę jest możliwy. Natomiast to nie jest sprzęt turystyczny, tak? Umówmy się, że to nie jest turystyczny, bo to jest sprzęt właśnie taki, e, na miasto, chociaż jak ktoś potrzebuje uniwersalnego sprzętu, a lubi taki wygląd, taki wygląd sprzętu, taki motocykla, taki, taki styl, to może się również zapakować w trasę. Ja teraz pościągam te wszystkie manatki i zobaczymy sobie go, e, w całej jego okazałości. No, e, rozpakowany. Tak wygląda, e, w jego czystej postaci bez pakunków. E, sprzęt, jak mówiłem na początku, to jest, e, motocykl w stylu neoklasycznym, lampa na ledach, wszystko w ogóle jest na ledach zrobione, e, jeśli chodzi o kierunkowskazy, tył, przód, wszystko jest na ledach. E, no ale sprzęt, wiadomo, utrzymany w takim stylu, opływowy bak, ładne, brązowe siedzenie, pasujące, myślę tutaj bardzo e, do tego stylu. Silnik czterysta pojemności, czterdzieści dwa przecinek coś tam konia, powiedzmy, że czterdzieści trzy konie mechaniczne, waga sto osiemdziesiąt sześć kilogramów. Widać przy moim wzroście, ja mam sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, ważę między dziewięćdziesiąt cztery a dziewięćdziesiąt siedem kilogramów, w zależności od dnia i sezonu, zima czy lato, wiadomo. E, więc sprzęt, e, możecie sobie zobaczyć, że nie jest jakoś gabarytowo super duży. E, natomiast, e, to też, znaczy, co za tym idzie, nie jest za duży, a jeszcze ma, ma położone siedzisko na siedemset siedemdziesięciu milimetrach, to znaczy, że dla niższych osób również się nada. Czy dla wysokich sto osiemdziesiąt dwa i wyższych się nada? Ocencie sami. Ja już na niego siadam i już możecie sobie go zobaczyć. Więc ja wyglądam na nim, e, tak. <clears throat> No nie uciekaj mi teraz. Dobra. E, mówiłem. sto osiemdziesiąt sześć kilogramów, e, wagi. To nie jest za dużo, to jest raczej lżejszy motocykl. Dodatkowo ma czterdzieści trzy konie, więc bardzo fajnie mi się zbierał, bardzo dobrze mi się nim jechało. Ja zrobiłem nim sto kilometrów na, na jeden strzał. E, trochę padało, opony też nie są jakieś supermarkowe, ale się dobrze trzymają drogi. Mamy tutaj A B S, ale to przy okazji omówienia dookoła to jeszcze Wam właściwie szczegóły powiem. Natomiast, e, Bardzo fajny, zrywny, bardzo fajnie przyspiesza. Maksym-, maksymalnej prędkości nie testowałem, poczytajcie sobie w internecie. E, natomiast pozycja na nim pasowała mi całkiem dobrze, bo jak siedziałem, mam lekko gięty, jestem do przodu oczywiście. Teoretycznie, gdyby jeździć turystycznie, to wolałbym mieć tutaj kąt prosty, więc musiałbym kierownicę troszeczkę sobie podregulować, jest jeszcze taka możliwość. Nogi, e, zgięte mam tutaj dość mocno, tutaj widzicie. No jest, e, jest kąt ostry, nie jest kąt, kąt dziewięćdziesiąt stopni, ale też jeszcze da się z tym jakby by, by dosyć dobrze jechać. Szczególnie, że tu mamy przetłoczenia w baku i nawet z moim wzrostem te kolana mi się tutaj przed tym przetłoczeniem lekko mieszczą, więc można sobie całkiem wygodnie na nim, e, na nim podróżować, jeżeli odpowiada Wam, e, stosunek, powiedzmy, mojej wysokości do tego motocykla. Em, no, ta się na nim siedzi. Więc co, zobaczymy go sobie z bliska. Więc tak, em, Junak S R czterysta, tutaj macie napis, tak naprawdę pochodzi z fabryki Zongshen Industrial Group. E, mamy tutaj W I N L Z S, L oznacza kraj, Chiny, przypisana taka literka Z S, Zongshen. Cóż to jest ten Zongshen? Myślę, że już powoli zaczynacie się chyba osłuchiwać z tą nazwą, bo Zongshenach, o Zongshenach mówimy często, e, pokazujemy też ich sporo, przynajmniej ja, ja pokazuję i w ogóle inni lektorzy również. Zongshen to jest jedna z większych, jeśli w tej chwili nie największa, po, po, po zakupie Loncina, czy po fuzji z Loncinem chyba największa w tej chwili fabryka motocykli w Chinach. E, na pewno są w pierwszej piątce albo pierwszej trójce, to na sto procent aktualnie, e, jeśli chodzi o eksport i produkcję w ogóle motocykli. To jest firma nie kogucik, bardzo dobra jakościowo, e, robią, e, silniki do różnych, e, motocykli, często też Moretti Parts sprzedaje te silniki od Zongshena. Natomiast, e, jeśli chodzi o nasz rynek, to na naszym rynku, e, Zongshen zaczynał od Junaka, e, sto trzydzieści jeden. E, to był wtedy jeszcze taki chiński średniaczek z aspiracjami. E, to było dawno temu, bo to było ponad dziesięć lat temu. Natomiast w międzyczasie pojawiły się Junak M dwanaście, to jest Zongshen Junak M dwanaście Vintage, tak samo Junak M dwanaście czterysta, też już w tej chwili jest, to jest bazowana właśnie na tym samym silniku, który jest tutaj. E, Zongshen się rozwija, e, jeżeli byście poszukali sobie w innych krajach, to można znaleźć te motocykle pod marką własną Zongshena, nie pod nazwą Zongshen, tylko pod, pod nazwą Cyklon. Cyclone, te sprzęty są sprzedawane u nas, są markowane Junakiem. E, to oznacza, że do Polski sprowadza je nasza rodzima firma Almot, e, no, która mi użyczyła ten sprzęt właśnie, żebym sobie mógł tutaj nim przyjechać i wam go przy okazji pokazać. E, dobrze, napatrzyliście się, myślę, na niego trochę z tej strony. No to zmienimy teraz z drugiej strony, zobaczcie. E, tutaj mamy, no tak, jak, jak to u mnie, przepraszam, jest brudny, wczoraj padało, ale przynajmniej wiecie, że, e, tym sprzętem było jeżdżone, a nie tylko, e, robię opis po pięciu kilometrach, zrobiłem naprawdę sto, tutaj wcześniej test pięćdziesiąt robiłem gdzieś w okolicy komina, w okolicy domu.
i mogę Wam o tym coś więcej powiedzieć. Więc tak, zaczynamy sobie omówienie od przodu. Z przodu mamy tarczę hamulcową, dość dużą, z A B S-em, no bo to już czterysta to już A B S musi być. Hamulce są poprawne, nie ma tutaj jakiegoś super szału, żeby mi koło tutaj wpadało w jakiś poślizg przy lekkim naciśnięciu, ale są dozowalne, dobrze mi się nim tutaj hamowało, nawet w deszczu jechałem, chciałem uruchomić na A B S i A B S działa bardzo dobrze, więc nie uznałem żadnego ślizgu koła. E, to opony mamy Team Sun, e, o tej marce Wam dużo nie powiem, bo, bo jeszcze na nich, na, jak były Changxing Tire, to powiedziałbym więcej, tu jest Team Sun, nie wiem, e, zdaje mi się, że to taka jest, e, powiedzmy równoważna opona do, do Changxing Tire'a, ale to, to by trzeba po prostu, ona jest chyba za krótko na naszym rynku, żeby coś o niej więcej powiedzieć. Natomiast tak jak mówię, wczoraj przyczepność na deszczu była całkiem dobra, nie uślizgało mi się koło, składałem się też zakręty w miarę, więc jest ok. Bieżnik, no wiadomo, typowo szosowy. Gdyby to miał być scrambler, to wsadzamy sobie tutaj kosteczkę, bardzo łatwo można to zrobić. Co jest tutaj jeszcze fajne? Mamy tutaj zawieszenie upside down, tak? Czyli e, to jest takie nowoczesne, powiedzmy, podejście, że od kilku, kilkunastu lat się, się, się przebija. Polega to na tym, że jak motocykl jedzie, jest, jest w pędzie, to wtedy to koło mniej waży. Gdyby ta laga była na dole, a to u góry, to koło miałoby większą masę, gorzej by to łapało dziury. Upside down polega na tym, że to koło jest po prostu mniejsze, znaczy lżejsze i łatwiej ten amortyzator jest w stanie wy-, wybierać te dziury. E, tak to, tak to działa, to jest fajne. Z przodu mamy, mówiłem, e, lampę pełną L E D, kierunkowskazy mamy na L E D-ach, także tutaj już naprawdę jakość tego światła jest bardzo, bardzo fajna. E, silnik, popatrzcie, numer silnika sobie zrobimy też. Numer silnika mamy Z S dwa sześć osiem M Q A. Z S marka Zongshen, dwa, dwa cylindry, sześćdziesiąt osiem średnicy tłoka. Nie ma literki F, jest M i Q. M <clears throat> oznacza to silnik motocyklowy. Jeżeli nie ma literki między cyferką, a jeżeli po lewej stronie literki M nie ma żadnego, y, znaku, żadnej, żadnej, no, żadnej litery, to oznacza, że silnik jest chłodzony cieczą. I tak dokładnie tutaj jest. Silnik chłodzony cieczą, dwucylindrowy, M i Q, pojemność czterysta. A to jest wersja tam silnika. E, sześciobiegowa skrzynia biegów. Taka ta szóstka też bardzo fajnie, dość szybko da się ją włączyć, więc tu oszczędność paliwa powinna być dobra. Motocykl spala około czterech litrów paliwa, między trzy osiem a cztery dwa, czasami jak przyciśnie się to pewnie troszeczkę więcej. Gdzieś koło czwórki będzie Wam palił, więc jest też w miarę oszczędny. Mamy tutaj dwa tłumiki, które dają bardzo ładny dźwięk. Nie wiem, czy mi się to uda uruchomić na stopce bocznej, zaraz zobaczymy.
Jak słyszeliście, dźwięk jest basowy, głęboki i, i, i tak rzeczywiście. Dzięki temu, że ma właśnie dwa tłumiki, nie jeden, i są tak skonstruowane. E, mamy tutaj łańcuch o-ringowy z tyłu, także tutaj już też, no dobrze było, trzeba było trochę nasmarować, widzę. Łańcuch o-ringowy, czyli e, wolniej zużywający się, można by tak powiedzieć. Gdybyście chcieli go przebrać na scramblera gdzieś po piasku, to wtedy trzeba by zmienić łańcuch, bo te wtedy gumki dość szybko od tego piasku mogą się te uszczelki zużyć. E, tutaj e, no to jest szosówka na, na miasto, może też w trasę. Amortyzatory gazowe mamy tutaj, czyli znowu komfort jazdy tutaj na amortyzatorach jest bardzo fajny, bo one bardzo fajnie wybierają te dziury, jest, jest komfortowo. Gdyby nie to, że no ta, ta brązowa piękna kanapa moim zdaniem jest troszkę twarda. I nie wiem, czy to dlatego, że ona twarda rzeczywiście jest, czy dlatego, że e, takie pierwsze sto kilometrów moje w tym roku, więc e, może tyłek nieprzyzwyczajony. Natomiast wydaje mi się, że jest, że jest lekko twardawa, tu by można było coś jeszcze z tym, z tym e, zrobić. Idąc dalej, z tyłu mamy okrągłą taką lampę pasującą do stylu, tak zwanego pampersa. Mi się to bardzo podoba. Tu chłopaki na zlocie, gdzie byliśmy w Zrębicach e, od piątku z kolegami, mówią, no to takie jest nowoczesne. Nie każdemu się to podoba. No ja lubię taki właśnie zadupek czy pampers, czy jak to nazywają. Mi się to podoba. Długi tłumik, drugi tłumik i również amortyzator gazowy. No wiadomo, to musi być gazówka. Tutaj mamy taki, to nie jest bagażnik, to jest taka jakby uchwyt dla pasażera, tak? Ale widzieliście, że tu można przypiąć bagaż. Tu kładziecie rolkę, przypinacie sobie ją do, do tej rury i możecie sobie fajnie coś przetransportować. Pasażer oczywiście też może z wami pojechać, no wtedy już bez bagażu, ale widzicie, ma też e, podnóżek gumowy, więc zadbano tu o ten komfort. Czasami jest w tych tańszych sprzętach tylko metal. Tutaj jest dla pasażera również guma i tu nasz podnóżek. No i dochodzimy do silnika z drugiej strony. No i to tutaj mamy pompę cieczy, tak, przewody chłodzące. Oczywiście silnik jest na wtrysku, no bo to już wiadomo, najnowsze normy euro musi spalać. Motocykl kosztuje w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, rocznik dwa dwadzieścia pięć kosztuje dwadzieścia trzy tysiące pięćset albo dwadzieścia cztery tysiące. Można kupić teraz dwa dwadzieścia trzy, roczniki jeszcze są, bo ludzie się jakoś nie potrafią do tego sprzętu troszeczkę jeszcze przekonać. Ale ta czterysta naprawdę daje radę i za dziewiętnaście tysięcy dziewięćset można kupić nowy sprzęt w tej chwili. E, taki właśnie jeszcze, jeszcze nówka na gwarancji, tylko że rocznikowo sprzedaży rocznika. E, dla mnie, dla mnie sprzęt jest, e, jest warty tych pieniędzy. Szczególnie, że Zongshen jest naprawdę dobrą firmą produkującą motocykle. No Junak też myślę, że dał się poznać ostatnimi laty z tego, że stara się dbać o klienta i, i jakby ten serwis też posprzedażowy zapewniać.
Popatrzcie tutaj. Tutaj mamy pompę A B S-u pod siedzeniem, gniazdo diagnostyczne, akumulator, ale tu mamy, popatrzcie, sterowanie mamy, komputer pokładowy mamy Boscha, więc tutaj też markowe komponentów nie brakuje. To zostało nam jeszcze omówienie kierownicy i deski rozdzielczej, ale widzicie, tu jest jedna niekonsekwencja, którą ja tutaj powiedzmy zauważyłem, to jest to, że lusterko jest chromowane, <clears throat> a kierownica jest czarna matowa. No to albo robimy czarny mat, albo robimy chromy. To tak moje zdanie, ale to idzie dość szybko na pewno sobie samemu poprawić. Po lewej stronie, wiadomo, mamy tutaj, znaczy to jest akurat, że po lewej stronie są awaryjne, kierunkowskaz. No tu miałem taki lekki mankament, że nie potrafię wyczuć, kiedy one się wyłączają. Myślę, że to jest kwestia wprawy w tym sprzęcie, ale takie miałem wrażenie, że ten kasownik tego, tego jest taki troszkę mało wyczuwalny. Tu mamy przełącznik krótkie, długie, tak, tu mamy mrugnięcie długimi, komuś można zrobić pas. Ja go włączę. Pompka paliwa. O, taki ma dźwięk nasz klaksonik. Teraz tak, prędkościomierz tutaj w ogóle ze wskaźników jest fajnie wystylizowany. Mamy tutaj wrażenie, że mamy na, nacisk na obrotomierz, czyli na sportową jazdę. Rzeczywiście ten sprzęt bardzo fajnie przyspiesza, jak się go wysoko kręci, on bardzo fajnie idzie. A tu po prawej stronie mamy wszystko, co potrzebujemy, czyli tam ciśnienie oleju, powiedzmy się, tam się, bo silnik jest wyłączony, tak, prędkość, <clears throat> całkowity przebieg, ile mamy w baku, temperatura cieczy chłodzącej jest również pokazana. Tutaj mamy kontrolkę długich. Teraz widzicie, jak to wygląda, bo, <clears throat> bo stoimy pod, pod słońce, więc też mimo tego, że słońce świeci z przodu, to, to jest to widoczne dzięki tej szybce tutaj. Mamy tutaj kontrolkę A B S-u, neutralny bieg bity, a numer biegu też jest pokazywany tutaj na tym, na, na tym wyświetlaczu, jak potrzebujemy. Mamy tutaj, jeżeli mało paliwa, check engine i kierunkowskazy pokazuje nam, czy lewy, czy prawy, więc jeżeli ktoś jest początkującym motocyklistą i nie wie, w którą stronę włączył kierunkowskaz, czy mu się miga, czy nie, to tu będzie miał pokazane, że, że mu to tutaj, właśnie w którą stronę on ma włożony ten kierunkowskaz. To też nie wszystkie sprzęty to mają, niektóre mają tylko jedną kontrolkę od kierunków. Tutaj mamy wyszczególnienie na właśnie, który nam w tej chwili jest włączony. Informacja dosyć czytelna. Po prawej stronie mamy awaryjny wyłącznik silnika, rozrusznik i tutaj mamy też przy, przy klamce hamulca mamy też regulację, czyli można sobie wyregulować tą, tą dźwignię, jak nam leży do naszej ręki, naszej dłoni. Możemy sobie ją właśnie przy bliżej czy tam dalej ustawić, w zależności jaką mamy dużą dłoń. To też jest na plusik. No to jak mówiłem przed chwileczką, no ten, to lusterko chromowane do tego czarnego tutaj troszkę tak się gryzie, to, to w moim odczuciu. Natomiast co do lusterek, przy moim wzroście, przy metr osiemdziesiąt dwa widzę kawałek moich barków. Widzę kawałek moich barków tutaj tych w tym, ale jestem w stanie też dobrze widzieć drogę. Przypuszczam, że gdybym to był mój motocykl, to bym sobie troszeczkę te lusterka rozszerzył.
Ode mnie to tyle o tym sprzęcie. Mam nadzieję, że wzbudziłem Waszą ciekawość. Jeżeli macie jakieś pytania o tym sprzęcie, chcielibyście coś więcej się o nim dowiedzieć, to oczywiście piszcie w komentarzach, chętnie odpowiem. Chętnie powiem też, jeżeli ktoś ma jakieś konkretne pytania, co, co jakie moje odczucia, których tutaj nie wypowiedziałem, to oczywiście zachęcam do tego, żeby pisać w tych komentarzach. E, oczywiście suby, lajki, wiecie jak to jest, trzeba się o to prosić, bo żeby mnie pokazywano na YouTubie, żebym, żebym mógł z moją wiedzą i moim doświadczeniem motocyklovym pójść dalej do ludzi, to, e, no muszę mieć jakby subskrybentów, których mam sporo, wszystkich trzech tysięcy pięćdziesięciu czy tam siedemdziesięciu. Pozdrawiam serdecznie, którzy mnie tu oglądają regularnie. Natomiast jak ktoś mnie nie zasubskrybował, to naprawdę zapraszam, bo to pomaga dotrzeć z tą wiedzą, e, dalej. I chyba tyle, no, do następnego testu. Cześć!